Jezus, ej, ale tu jest strasznie, tu nagle się tak zrobiło ciemno. Chwilę jeszcze tutaj było to trzęsienie i było jasno, a teraz leje i w ogóle co to jest w ogóle? To jest jakiś inny wymiar.
No, dokładnie.
Chodźmy tutaj zobaczyć, co to jest w ogóle. Co tu pisze w ogóle, ej. Ja to? O nie! Ratuj, ratuj! Ej, co jest?
A, a!
Uciekaj! Uciekaj, stary! Dobra, ej, tu jest Igor, stary.
To jest dziwne jakieś.
To jest Igor. Dobra, chodźmy do tej skrypty. Dobra, Alex, wyciągnę to. Ej, to się coraz bardziej świeci.
Dobra.
To jest coś koło tej skrypty. Wejdźmy tutaj. Dobra, wejdźmy, wejdźmy tutaj. Dawaj. To jest coraz bardziej się świeci. Ej, co to jest?
To, to, dusza, to musi być dusza demona. Czuję, jakby patrzyła prosto na mnie.
Wiedźma powiedziała trzy kroki, trzy słowa, trzy ofiary. Musimy to zrobić dokładnie. Tak jak mówiła, albo wszyscy zginiemy. Dobra, czekaj. Wezmę. Musimy zrobić ten rytuał. Exerius, Ventahar, Makelar.
Zbudziliście mnie. Ale nie macie pojęcia, czym jestem. Nie oddam się bez ceny.
Trzy, trzy ofiary. To teraz?
Tak, musimy poświęcić coś cennego. Ty musisz oddać swoje imię, nie będziesz, pamię- nie będziesz pamiętał, kim jesteś. Ja muszę zapomnieć o swojej matce. Moja mama umarła, mam ostatnie wspomnienie z nią. I ostatnia ofiara jest z krwi, czyli Igor. Teraz nasza kolej. Kładziemy ręce na, pa na panu Carterze.
Hmm?
Krew. Jedna kropla. Niech wybierze ten, kto czuje strach.
Dobra, Alex, musisz ten. Musisz mnie dziabnąć tutaj. Weź tą miecz za sobą masz. Weź go.
O, faktycznie, dobra.
Musisz mnie dziabnąć, że na ołtarzu była krew, tylko nad ołtarzem. Trzymaj.
Jesteś pewny?
Tak, musimy. Musimy.
Dobra. To...
A! Dobra, poleciało.
Ach.
Wy głupcy. Wypędzacie mnie. Ale on już mnie przyjął.
Coś jest nie tak.
On nie walczył z demonem, on go chciał.
Pamiętasz o matce?
Nie pamiętam. A ty pamiętasz, kim jesteś? Pamiętasz swoje imię?
Nie.
To się stało, a my nie uratowaliśmy dalej Cartera. Dobra, chodźmy stąd, Alex, tam coś słychać. Idziemy tam. Chodź.
Dzięki, dzięki wam narodziłem się na nowo.
To Carter!
Co to ma znaczyć? Mieliśmy cię uratować.
Rytuał nie wypędził demona. Połączył nas. Jestem teraz czymś więcej. Czuję wszystko, życie, śmierć, wasz strach. A teraz pokażę wam nowy świat.
Musimy zamknąć portal. Wiedźma powiedziała, że możemy wrócić tylko jeśli dusza demona zostanie oddzielona.
A co jeśli ich się nie da już rozdzielić?
Znaczenia. Musimy uciekać!
Dobra, chodź szybko.
Nie uciekniecie! To dopiero początek! Ja już jestem częścią świata!
Ziemi, nie zostawię cię tutaj!
Ale jeśli pójdziemy razem, on też może przejść przez portal. On za nami biegnie, szybko.
Nie, nie obchodzi mnie to, razem albo wcale!
Nie uciekniecie ode mnie!
Dobra.
Ja już tam jestem!
Udało się?
Nie wiem, ale czuję, że to nie koniec.
I tam jest Carter.
Chłopaki, szukaliście mnie?
Carter? Ale jak?
To niemożliwe, ty tam zostałeś, widzieliśmy cię.
Tak myśleliście. Ale coś mnie wyciągnęło, coś większego.
Ty wygadujesz.
Nie jestem już taki sam i wy też nie jesteście. Portal nie tylko nas rozdzielił, on nas połączył.
On nie wrócił sam.
Pamiętam wszystko, wasz rytuał, ból, ale też to, co było po drugiej stronie. I teraz tamto jest tutaj.
To dokładnie przeszło przez portal razem z tobą. Hmm.
Myślicie, że to ja wróciłem, ale może ja nigdy nie wyszedłem. Wrócił, ale nie sam.
Alex. Zobacz to, koło drzewa.
Kurczaczki.